Andrzej Habryń, moje nazwisko i imię. Jestem prezesem firmy Smart Storage Spółka z o o. To jest startup powołany w ramach Alpha Bridge do budowy hybrydowej ładowarki samochodów elektrycznych zasilanej z pokładowego własnego magazynu energii elektrycznej, instalacji fotowoltaicznej i z sieci. Takie hybrydowe połączenie umożliwia zwiększenie wykorzystania energii elektrycznej produkowanej przez instalacje fotowoltaiczne domowe do celów własnej konsumpcji, zwiększa elastyczność, czyli zwiększa moc ładowania oraz umożliwia, umożliwia zastosowanie tych magazynów energii jako domowego U P S u, czyli systemu zasilania awaryjnego. Takie konferencje jak dzisiejsza są a, polem współpracy zarówno dla praktyków, jak i teoretyków, polem wymiany myśli, idei, dokonań i jest bardzo dobrym elementem, który należałoby rozpropagować przede wszystkim wśród przedsiębiorców, ale nie tylko, bo jak na przykład dzisiaj na konferencji mieliśmy przedstawiciela wspólnoty mieszkaniowej dużej, czyli wszystkich miejsc, gdzie konsumuje się energię, gdzie się wytwarza, gdzie się konsumuje, gdzie występują te same problemy i myślę, że taka współpraca między nauką, przemysłem, startupami, dużymi firmami może zaowocować zwiększeniem naszych możliwości odnośnie zarówno oszczędności, jak i lepszego wykorzystania energii.
Dzień dobry Państwu. Moje nazwisko Andrzej Światowski, reprezentuję firmę Wolvetia, która od dwudziestu pięciu lat na rynku polskim zajmuje się wprowadzaniem innowacji w branży kablowej dla branż energetycznych. Jeśli chodzi o historię, króciutko tylko powiem, że w latach dziewięćdziesiątych miałem przyjemność wprowadzania dla przemysłu petrochemicznego, rafineryjnego i chemicznego kabli energetycznych, które w standardzie posiadają powłoki zewnętrzne samogasnące, niepotrzebujące palenia, olejoodporne, odporne na węglowodory, a dzisiaj jest to generalnie już standard stosowany w naszych rafineriach, w grupie Lotos, w P K N Orlen, w grupie Azoty. Drugą technologią innowacyjną, którą miałem przyjemność również pod koniec lat dziewięćdziesiątych w Polsce wprowadzania, to są kable ognioodporne, kable jednokilowoltowe. I trzecią technologią, która można powiedzieć już zrewolucjonizowała branżę O Z E, nie tylko zresztą branżę O Z E, ale i przemysł ciężki, to są właśnie kable innowacyjne, kable średnich napięć typu tubular, które
Tak, na początku się przedstawię. Tadeusz Pająk, Katedra Systemów Energetycznych i Urządzeń Ochrony Środowiska, współorganizator dzisiejszej, w moim odczuciu bardzo znaczącej, szczególnie w obecnej sytuacji, konferencji dotyczącej odnawialnych innowacji w odnawialnych źródłach energii, a mój referat dotyczył nietypowego źródła odnawialnej energii, mianowicie opartego na odzysku energii zawartej w odpadach, a szczególnie frakcji biodegradowalnej, która tam się znajduje. Tego typu instalacji w tej chwili mamy dziewięć w kraju. Są to tak zwane spalarnie odpadów i zgodnie z przepisami prawa wspólnotowego, ale i prawa krajowego można wykazać, że energia wytwarzana jako ostateczna postać z przetwarzania energii zawartej w odpadach, energia elektryczna, w znacznej części ma charakter energii zielonej i to było tematem mojego wystąpienia, również z akcentami innowacyjnymi dotyczącymi między innymi właśnie działań w kierunku ograniczenia emisji C O dwa poprzez tak zwane systemy C C S, Carbon Capture Storage and Utilization, jak także z, z zakresu wykorzystania wodoru, zielonego wodoru, który w tych instalacjach, instalacjach termicznego przekształcania odpadów może być produkowany i następnie wykorzystywany. Generalnie dzisiejszą konferencję uważam, jak powiedziałem na wstępie, za, za bardzo celowo i programowo doskonale ujętą, szczególnie w sytuacji, która w Europie, w Polsce po dwudziestego czwartego lutego tego roku ma miejsce. Odnawialne źródła energii mimo swojej niestabilności będą odgrywać zdecydowaną rolę w świetle najnowszych i, i decyzji Komisji Europejskiej. Mam tu na myśli Europejski Zielony Ład i tak zwaną całą dokumentację Fit for fifty five. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry Państwu, Krzysztof Kołodziejczyk, Wydział Inżynierii Mechanicznej i Robotyki A G H, prodziekan do spraw ogólnych, tak od strony formalnej. Tematyka również po tych wystąpieniach, które były przedstawiane, po osobach, które je przedstawiały, widać, że dla naszego wydziału, dla osób od nas to jest bardzo ważna, istotna część naszej działalności. W ramach konferencji było kilku pracowników z Katedry Systemów Energetycznych i Urządzeń Ochrony Środowiska, które, którzy aktywnie prowadzą badania, czy to w zakresie magazynowania energii, czy to odzysku energii, Czy też przetwarzania energii ze źródeł odnawialnych. Także tematyka z mojego punktu widzenia bardzo istotna, na czasie, potrzebna. Również to, że mamy kontakt i wymianę informacji, to też jest dla nas istotne. Na uczelni jest kilka jednostek, które się zajmują odnawialnymi zasobami i źródłami energii. I również w ramach tego spotkania te różne jednostki tutaj u nas się pojawiły. Także mi jest niezmiernie miło, że mogliśmy w tym brać udział, w tym wydarzeniu, że mogliśmy być gospodarzem tego spotkania i również dziękujemy, że Państwo się do nas zwrócili o współudział w organizacji, czy też o organizacji tego wydarzenia u nas.
Krzysztof Szczotka, na co dzień jestem pracownikiem Wydziału Inżynierii Mechanicznej Robotyki Katedry Systemów Energetycznych Urządzeń Ochrony Środowiska. Prowadzę również działalność w zakresie doradztwa energetycznego, więc tego typu konferencje, eventy są moim zdaniem i z doświadczenia wiem bardzo przydatne, z racji tego, że po części biznes korzysta z doświadczenia naukowców i z prowadzonych badań, a po drugie działa to dwutorowo, czyli w drugą stronę. Naukowcy również czerpią bardzo dużo ze współpracy z przemysłem, z potrzebami przemysłu, z rozwojem się, rozwojem działalności, rozwojem samych siebie w danej dziedzinie i branży, a szczególnie w branży odnawialnych źródeł energii.
Dawid Cycoń, jestem prezesem firmy M L System. Prezentowałem dorobek naukowo-komercyjny naszej firmy, transfer technologii ze skali badań laboratoryjnych do skali komercyjnej, do skali przemysłowej, nowych technologii związanych z powłokami kwantowymi na szkle. Ja się bardzo cieszę, że mogłem wystąpić na tej konferencji. To była okazja do wymiany doświadczeń, wymiany poglądów między światem nauki a biznesu. Żyjemy w czasach bardzo szybko postępującej technologii. Zarówno firmy profesjonalnie zajmują się badaniami, jak i ośrodki naukowe. I teraz chodzi o to, żeby złączyć siły, a nie pracować równolegle. Należy ustawić sobie wspólne cele, dążyć do nich, próbować dojść do technologii, do przeskalowania technologii trochę na skróty, a nie tak w taki sposób równoległy, żeby powstawały nie, niezależne rzeczy, bo przecież nauka jest dla biznesu, a biznes powinien korzystać z nauki.